Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym świątecznym filmie. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat prezentów. Już jest praktycznie niespełna tydzień do świąt. Tutaj przed nami jest ostatni weekend przed świętami, więc myślę, że galerie będą pękać w szwach. I dzisiaj chciałabym Wam zasugerować, jeśli nie macie jeszcze pomysłu na prezent dla danej osoby z rodziny bądź znajomego, może coś akurat, co tutaj sobie przygotowałam na liście, Wam podsunie jakiś pomysł. Jeśli chodzi o prezenty dla dziecka, dla kobiety w ciąży bądź mamy, taki film znajdziecie na moim drugim kanale Okiem Matki, na który Was serdecznie zapraszam. Na dole znajdziecie linki do filmów, gdzie e, przynajmniej trzech filmów, gdzie właśnie poruszam temat prezentów dla dziecka małego, dla kobiety w ciąży, dla chyba półtorej rocznego dziecka i dwulatka, więc na pewno te filmy Wam podlinkuję, mam nadzieję, że Wam również się przydadzą. A dzisiaj chciałabym się skupić na prezentach dla niej, dla niego oraz takich ogólnych. Jeśli chodzi o prezenty, nie jest to prosta sprawa wbrew pozorom, bo to jak, na jaki prezent się zdecydujemy, e, zależy od tego, jakie relacje między osobą, którą chcemy obdarować, mamy. E, więc tutaj ja wychodzę z tego założenia, że musicie e, przed świętami najlepiej odwiedzić tą osobę, którą chcecie obdarować, a na której, a dla której prezentu nie macie jeszcze pomysłu. E, po prostu umówić się gdzieś na kawę, czy chcecie iść do babci, nie macie pomysłu dla babci, dla dziadka, wujka, cioci, to po prostu jedźcie do nich, umówcie się z nimi, porozmawiajcie, spróbujcie tak troszeczkę wybadać sprawę. Jeśli jesteście dobrymi słuchaczami, jeśli spotykacie się z daną osobą e, często, to myślę, że prędzej czy później e, padnie słowo, ale mi się marzy coś tam, ale bym chciała coś tam i tu już macie pole do popisu, w którym kierunku iść w wyborze prezentu, więc taka moja pierwsza wskazówka, jeśli chodzi o pomysły na prezenty. Jeszcze kilka słów na temat tej listy. Wypisałam na niej rzeczy, którymi już wcześniej obdarowałam na przykład moich bliskich, bądź po prostu jest to jeszcze gdzieś w planach, więc to są prezenty sprawdzone, którymi już najprawdopodobniej kogoś z moich bliskich obdarowałam. W tej części filmu chciałabym się zwrócić do panów, którzy chcą obdarować swoje kobiety, czy to żony, matki, narzeczone, córki i tak dalej. Teraz kilka pomysłów dla Was. Moim zdaniem wybór prezentu dla kobiety nie jest trudną sprawą, ponieważ tak naprawdę kolejny naszyjnik, kolejna torebka, kolejna para butów, kolejny zegarek, kolejne kolczyki, kolejne coś, co kobieta w swojej szafie już na pewno ma, na pewno ją ucieszy i po prostu tutaj myślę, że jeśli naprawdę już nie macie zero pomysłów takich oryginalnych na prezent, to można coś zdublować, coś nowego wybrać, coś, co jest w chwili obecnej powiedzmy na czasie. Pierwszy na liście jest koc z rękawami. Myślę, że jest to dosyć taka fajna sprawa. W chwili obecnej robi się coraz zimniej, więc taki koc na wieczory z kubkiem herbaty się na pewno przyda. Jest on wygodny, nie mam takiego, ale domyślam się, że jest bardzo wygodny, ciepły i po prostu jest to moim zdaniem dobry prezent. Oczywiście już wspomniany przeze mnie kubek. Każdy kubek, po prostu kolejny kubek, że tak powiem, dla kobiety na pewno się sprawdzi. Myślę, że dla nastolatków będzie to dobry pomysł. A i kubków jest multum, polecam Wam kubki z Home and You, tam są naprawdę, jest bardzo duży wybór kub-, kubków, kubków, więc tam Was posyłam w temacie kubków. Kolejna piżama. Niby jest to taka przyziemna sprawa i tak dalej, może wydawać się, no wiecie, piżamę dostałam, ale ja osobiście z piżamy bardzo bym się ucieszyła. Fajna piżama, myślę, że piżam również nigdy dość w naszej szafie, więc piżama myślę, że jest to również bardzo fajny pomysł. Dalej, jeśli chodzi o takie gadżety do domu, ozdobne i tak dalej, bardzo serdecznie Wam polecam na przykład latarenki, świece zapachowe, kominki i tak dalej. Myślę, że jeśli dana kobieta nie ma czegoś takiego, to z takiej ozdoby się ucieszy, jeśli ma oczywiście gdzie ją postawić, więc tutaj ja polecam Wam moją ukochaną latarenkę z Ikei, która kosztuje trzydzieści złotych, więc nie jest to duży wydatek, a robi naprawdę klimat wieczorem i myślę, że każda kobieta się z niej ucieszy, tak samo jak z jakiejś świe- pachnącej świeczki, o których teraz na YouTubie jest bardzo głośno, kominków, olejków zapachowych, wosków, więc tutaj myślę, że w, tą, w ten kierunek również można uderzać. Dalej kolejnym pomysłem z mojej strony jest zakupienie szala bądź poncho. One teraz w chwili obecnej są również dosyć popularne, więc nie powinniście mieć problemu ze znalezieniem ich w sklepach. Jest to taki fajny element garderoby wierzchniej właśnie na ten okres jesienno-zimowy, który na pewno się każdej kobiecie przyda. Kolejnym, kolejną rzeczą jest torba podróżna, lotnicza, sportowa bądź elegancka. Tutaj już wybór należy do Was, jaka akurat torba jest potrzebna danej osobie, to tutaj możecie strzelać w to. I jeśli osoba dużo podróżuje lub ma chęć zacząć podróżować, na pewno przydaje się taki standard, taka standardowa torba lotnicza do bagażu podręcznego, więc myślę, że tutaj jest to pewniak, który ucieszy na pewno każdego. Jakaś torba sportowa, jeśli osoba Na przykład lubi bardzo ćwiczyć i często chodzi na siłownię, bądź jakaś elegancka, jakiś shopper i tak dalej, więc tutaj w ten, w ten kierunek również możecie iść. I jeśli chodzi o takie rzeczy dla kobiety, możecie, no nie wiem, czy panowie się tutaj zdecydują na zrobienie czegoś takiego, ale już jutro na moim kanale zaprezentuję Wam, jak przygotować takie oto podkładki pod kubki. Jest to takie stuprocentowe D I Y, możecie je wykonać dla mamy, jeśli jesteście nastolatkami. Ja tutaj zastosowałam metodę szydełkową i moim zdaniem jest to tak proste, że nawet jeśli nie mieliście nigdy szydełka w dłoni, to spokojnie takie podkładki filcowe przygotujecie. Wszystkie takie D I Y, jeśli jesteście nastolatkami i mnie w chwili obecnej oglądacie, nie macie jakichś dużych funduszy, a chcecie obdarować chociaż najmniejszą rzeczą swoją mamę, babcię, ciocię, tatę, to polecam Wam przygotowanie właśnie czegoś własnoręcznie, jakiejś ozdoby, tego typu praktycznej rzeczy, jakiegoś świecznika bądź tak dalej. Naprawdę niewiele trzeba, aby stworzyć coś fajnego, co na pewno sprawi radość mamie, tacie bądź babci. Jestem już w temacie właśnie nastolatków, którzy nie mają tutaj jakiegoś dużego pola do popisu, jeśli chodzi o kasę, to możecie na przykład przygotować pierniki na przykład dla babci, jeśli nie macie pomysłu dla babci, bo ciężko tak naprawdę babci wymyśleć, kupić jakiś fajny prezent, który ją ucieszy, to polecam Wam upieczenie pierniczków, udekorowanie ich w jakiś ładny sposób i zapakowanie w jakieś ozdobne pudełko i tak dalej. Myślę, że to, że przygotowaliście je sami, ozdobiliście je sami, sprawi naprawdę babci wiele, wiele radości i bardzo to doceni, więc taki mój pomysł również tutaj mam na mojej karteczce. Jeśli chodzi o taki prezent ogólny, teraz kieruję się do mężów na przykład, którzy nie wiedzą, co sprezentować swojej żonie. Myślę, ja osobiście bym się z takiego prezentu ucieszyła, jeśli mój mąż by mi coś takiego zrobił. Polecam Wam bardzo serdecznie przygotowanie fotoksiążki. dwudziestego czwartego grudnia, niedługo koniec roku, możecie zrobić taką fotoksiążkę podsumowującą cały rok waszej, waszej rodziny, jakieś podróże, wydarzenia rodzinne i tak dalej. Wszystko w takiej fotoksiążce możecie za, za, zawrzeć. Jest to bardzo fajna i przystępna forma, e, jeśli chodzi o zdjęcia, więc serdecznie Wam polecam również przygotowanie takiej fotoksiążki. E, I dla taki prezent ogólny dla rodziny, jeśli nie macie jeszcze w domu w posiadaniu szczoteczki elektrycznej, myślę, że to również bardzo dobry pomysł, ponieważ może z niej korzystać cała rodzina. Wystarczy tylko dokupić końcówki dla każdego z członków rodziny i taka jedna szczoteczka elektryczna, taka już porządna, wystarczy Wam naprawdę na lata i dodatkowo będzie dbała o Wasz piękny i zdrowy uśmiech.
Teraz zagłębię się w temat kosmetyków, tak już stricte i tak dalej. Myślę, że jest to jeden z moich głównych prezentów, którymi obdaruję akurat moją teściową. Mogę tutaj powiedzieć, mimo tego, że wiem, że będzie oglądała ten filmik, już się z nią umawiałam i omówiliśmy już ten prezent, że właśnie w tym roku dostanie od nas zestaw hybrydowy. Jest tego pełno na Allegro, na stronach internetowych zajmujących się paznokciami, więc serdecznie Wam polecam również zakupienie e, nawet dziewczynie, która jakoś, wiecie, nie interesuje się manikurem i tak dalej, paznokciami, to taki zestaw hybrydowy jest to po prostu strzał w dziesiątkę tego roku, jest to naprawdę hicior moim zdaniem i taki zestaw hybrydowy naprawdę niewiele kosztuje, a zrobione pazurki właśnie metodą hybrydową są długotrwałe i naprawdę jest to hicior. Serdecznie Wam polecam, naprawdę. Jeszcze takim gadżetem, powiedzmy, związanym z kosmetykami jest szczoteczka do twarzy. Czy to jakaś manualna, czy to jakaś elektryczna, czy to najlepiej soniczna, to wszystko zależy od tego, jakie środki macie przeznaczone na prezent w tym roku, więc tutaj szczoteczka do twarzy myślę, że również będzie fajnym pomysłem dla kobiety. A z takich stricte już kosmetyków polecam Wam bardzo serdecznie szminki z Golden Rose, te matowe. One są bardzo tanie, możecie na przykład kupić trzy bądź pięć, jeśli wasza dziewczyna, kobieta lubi malować usta szminkami, to możecie wybrać jakieś kolory, które Wam się podobają. Serdecznie Wam polecam bronzer z Maca w kolorze Harmony. Jest to tak naprawdę róż, on kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Jest to kosmetyk, który służy mi, który służy mi już tak naprawdę ze trzy lata, jak nie więcej. I mam w chwili obecnej go na twarzy, możecie zobaczyć, jak on wygląda i to jest bardzo neutralny taki kolor, który będzie pasować każdej kobiecie. I jeszcze z mojej strony w temacie kosmetyków polecam Wam bardzo serdecznie zakupienie niestety przez internet trzech paletek z Makeup Revolution Iconic jeden, dwa i trzy. To będzie koszt sześćdziesiąt złotych i naprawdę za pomocą tych trzech paletek Wasza kobieta stworzy bajeczny makijaż, więc tutaj do tych paletek możecie dokupić jeszcze jakiś zestaw pędzli, ale tutaj już nie będę Wam wskazywać jakichś konkretów, ponieważ ten filmik trwałby miliony minut. Tego, co tutaj patrzę na mojej liście związanej z prezentami dla niej, jak widzicie, większa część tego filmu jest poświęcona właśnie tym prezentom. To teraz przechodzimy do prezentów dla niego. Teraz, drogie panie, do Was kieruję swoje propozycje na podstawie obserwacji i tego, czym już obdarowałam mojego męża.
i nie tylko męża, więc tutaj mam nadzieję, że te moje propozycje Wam się tutaj przydadzą. Na pierwszej linii, na pierwszej pozycji zamieściłam helikopter. Możecie się teraz zdziwić, dlaczego ja Wam tutaj mówię o jakimś helikopterze. W każdym naszym facecie jest chociaż taka mała drobinka e, małego chłopca, który uwielbia zabawki. E, I ja widzę też po moim mężu, e, który jest w sklepie z zabawkami, na co zwraca on szczególną uwagę. E, I takie helikoptery, e, takie malutkie helikoptery zdalnie sterowane, które mogą latać w mieszkaniu, e, są naprawdę moim zdaniem bardzo fajnym pomysłem. Również obok tego prezentu są klocki Lego, takie wiecie, bardziej ambitne i tak dalej. Ja już nie jeden raz mojego męża obdarowałam klockami Lego z serii Creator chyba, że z jednego opakowania możecie stworzyć na przykład trzy jakieś pojazdy i tak dalej. Myślę, że to też jest fajny pomysł i każdy facet tak naprawdę z chęcią sobie złoży jakiś bardziej skomplikowany model auta, samolotu i tak dalej. Są też klocki Lego zmechanizowane, które można programować i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. One są już takie dosyć konkretne, jeśli chodzi o kasę, ale jeśli możecie sobie pozwolić, a nie macie pomysłu na prezent dla waszego faceta, to takie klocki Lego bądź helikopter myślę, że się sprawdzą. Dajcie w ogóle znać, co myślicie na temat obdarowywania dorosłych facetów zabawkami. Dalej po liście słuchawki. Myślę, że słuchawki są również bardzo fajne wieczorami, zazwyczaj kiedy już wszyscy śpią, czy też lubią słuchać nasi mężczyźni z M P trzy muzykę, porządne słuchawki się przydadzą. Przenośna ładowarka. Myślę, że to gadżet nie tylko dla faceta, ale też dla kobiet. Myślę, że jest to gadżet, który może Wam pomóc w sytuacji, kiedy nie macie kontaktu, a pada Wam bateria, więc taka przenośna ładowarka, bateria, nie wiem jak to się nazywa, jest myślę, że w tym roku również takim dosyć popularnym prezentem. Ręczna wkrętarka. Kochani, serdecznie Wam polecam ręczną wkrętarkę. Jeśli Wasz facet nie ma jeszcze takiej wkrętarki, to jest prezent pewniak. Myślę, że każdy w swoim domu ma chociaż najmniejszy mebel z Ikei, a są to puzzle właśnie do składania, jak my się za każdym razem śmiejemy, do których są niezbędne właśnie takie ręczne wkrętarki. Oczywiście tam jest zestaw kluczy i tak dalej, ale dzięki takiej wkrętarce złożenie nawet takiej podstawowej szafy jest to czas naprawdę minimalny i to ułatwia naprawdę bardzo sprawę. Mój mąż ma taką wkrętarkę, zakupiłam mu ją akurat na urodziny z Lidla za osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc to nie jest też jakiś bardzo duży koszt, a bardzo dobrze mu służy, więc taką ręczną wkrętarkę również Wam polecam w tym temacie. Myślę, że też fajnym prezentem dla faceta będzie alkomat.
Tak, alkomat, nie mówię tutaj, że będziecie nim kontrolować waszego faceta, ile wypił i tak dalej, czy w momencie, kiedy będzie przychodził z imprezy, będziecie mu go podawać i kazać mu dmuchać, lecz taki alkomat może przydać się w momencie, kiedy na przykład fa- wasz facet nie jest pewny co do tego, ile, czy już wytrzeźwiał i tak dalej. Jest bardzo dużo alkomatów na rynku. Myślę, że jest to również bardzo fajny, przydatny gadżet, który też zwiększy bezpieczeństwo waszej rodziny, więc tutaj czy to dla taty, męża, narzeczonego, czy starszego brata, taki alkomat myślę, że również może być fajnym pomysłem na prezent w tym roku. Myślę, że można też zainwestować w jakiś porządny scyzoryk. Scyzoryki, naprawdę ilość scyzoryków na internecie jest ogromna. Ja zakupiłam jakiś taki tańszy i żałuję, że nie zainwestowałam w jakiś szwajcarski porządny scyzoryk, który tak naprawdę zajmuje niewielką ilość miejsca, a który w awaryjnych sytuacjach może pomóc nie tylko facetowi, ale Wam, jeśli macie taką potrzebę, to taki wielofunkcyjny scyzoryk to jest naprawdę fajna sprawa. Ja w zeszłym roku mojemu mężowi sprezentowałam portfel, ponieważ widziałam, że już jego stary się rozkracza, że tak powiem, i był bardzo zadowolony z tego pomysłu. Niezawodne już bardziej dla dziadka, wujka, jakiegoś starszego, skarpetki, bokserki, krawat i koszula, więc tutaj w tym temacie naprawdę są to klasyki. I też jakiś plecak może się przyda nastolatkowi i tak dalej, jakiś bajerancki. Więc tutaj jeśli chodzi o prezenty, jeszcze mam płyta, książka, jest po prostu lista takich pewniaków, kanon prezentów, które każdego roku mogą się sprawdzić. Na sam koniec ogólnym prezentem, jeśli już naprawdę nie macie totalnie pomysłu na prezent, jest danie albo bona, bona, bonu, bonu chyba, podarunkowego do jakiegoś konkretnego ulubionego sklepu danej osoby, bądź po prostu włożenie w kopertę kasy, niech sobie ta osoba kupi to, co jej się podoba na chwilę obecną, może zbiera na jakąś większą rzecz i tak dalej, więc tutaj kasa również myślę, że nie jest jakimś takim niezręcznym prezentem i ucieszy każdą osobę, która otrzyma drobną kwotę pieniążków z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nie tylko. Myślę, że ten film trwa już naprawdę bardzo długo, jednak tutaj e, chciałam Wam poruszyć wszystkie moje pomysły na prezenty, które już zrealizowałam, bądź mam w planach najbliższych zrealizować, więc w chwili obecnej dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie znać, czy chociaż jednej osobie podrzuciłam tutaj pomysł na prezent tegoroczny. Będę naprawdę bardzo szczęśliwa z tego powodu.
I życzę Wam serdecznie powodzenia w szukaniu tych idealnych prezentów dla Waszej rodziny i znajomych i nie tylko, więc tutaj wszystkie sklepy, internety i tak dalej stoją przed Wami otworem, wystarczy tylko mieć kapuchę i kupować. No to na razie, do jutra, do kolejnego odcinka w moim tygodniu świątecznym Was zapraszam. Na dole znajdziecie wszystkie linki, opisy, stworzyłam również playlistę na moim kanale z filmami świątecznymi, więc kliknijcie sobie, jeśli jesteście tym tematem zainteresowani. No i do zobaczenia jutro. Pa, pa!